Wyobraź sobie, że jutro otwierasz oczy i nagle zaczynasz zauważać, że pieniądze zaczynają napływać do ciebie w całkowicie nieoczekiwany sposób. Dokładnie tak. Jakby wszechświat z dnia na dzień otworzył wszystkie drzwi obfitości i zaczął wylewać na ciebie dobrobyt, bez żadnego wysiłku, poza twoim własnym stanem wewnętrznym. Brzmi nierealnie? Jak odległe marzenie? To przygotuj się, bo to, co za chwilę ci ujawnię, ma realną moc trwale zmienić twoją relację z pieniędzmi, a co za tym idzie, całą twoją rzeczywistość finansową. I zanim pójdziemy dalej, chcę, żebyś napisał teraz w komentarzu z pełnym przekonaniem: jestem gotowy, aby otrzymywać. To nie jest zwykłe zdanie rzucone w przestrzeń. To energetyczne polecenie. To deklaracja, która rozbrzmiewa w polu niewidzialnym, informując wszechświat, że jesteś gotowy, przygotowany i zdecydowany przyjąć wszystko to, co od zawsze ci się należy. Przy okazji zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia. To wcale nie jest jakiś drobiazg. To dosłownie gwarancja, że żadna treść, żadna wskazówka, żaden kod dobrobytu ci nie umknie. I już teraz napisz ponownie w komentarzu, jeszcze mocniej wzmacniając swoją wibrację. Dzisiaj jest mój dzień. Teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl naprawdę głęboko. Czy zauważyłeś, że twój umysł działa dokładnie jak potężny magnes? On nie wybiera, czy coś jest dobre czy złe. On po prostu precyzyjnie przyciąga wszystko to, co uznajesz za swoją prawdę. Jeśli w twoim wnętrzu mieszkają myśli sabotażowe typu pieniądze nigdy nie przychodzą do mnie łatwo albo życie to nieustanna walka o finanse. Zgadnij, co się dzieje. Wszechświat, lojalny i bez cienia wątpliwości, dostarcza ci dokładnie więcej tej samej rzeczywistości. I co gorsza, nawet nie zauważasz, że jesteś uwięziony w cyklu, który nieustannie się sam napędza. Ale uwaga, to się zmienia dzisiaj i to nie jest przypadek, że słyszysz teraz te słowa. Jeśli dotarły do ciebie, to dlatego, że istnieje wezwanie wibracyjne, coś większego, duchowe i energetyczne zaproszenie, które przyprowadziło cię dokładnie do tego momentu. Tak, zostałeś wybrany. Nie miej co do tego żadnych wątpliwości, bo jesteś gotowy na definitywne zerwanie z brakiem i niedostatkiem. I co najwspanialsze, to zaczyna się teraz. W momencie, gdy wewnętrznie przyjmujesz nową tożsamość. Tożsamość osoby, która żyje w częstotliwości bogactwa, obfitości i nieograniczonego dobrobytu. Zanim przejdziemy dalej, chcę, żebyś zatrzymał się na kilka sekund. Weź głęboki oddech. Powoli wypuść powietrze. Zamknij oczy na piętnaście minut, jeśli możesz, i powtarzaj, czując, jak każde słowo wibruje w całym twoim ciele. Mój umysł jest niewyczerpanym źródłem bogactwa. Zasługuje na życie pełne obfitości i dobrobytu.
Zauważ naprawdę, jak ta afirmacja zaczyna natychmiastowo porządkować twoją energię, bo słowa to kody, to wibracyjne komendy, które po cichu przeprogramowują biliony komórek twojego ciała fizycznego, mentalnego i duchowego. I jeśli jesteś w tym miejscu, nie miej żadnych wątpliwości. Twoje życie właśnie zbliża się do punktu zwrotnego, bo to, co za chwilę ci przekażę, nie jest zwykłą poradą. To dwa ćwiczenia, które niosą w sobie częstotliwość zdolną przełamać blokady rodowe, przekonania o braku i finansowe traumy, które być może ciągną się za tobą od lat, dekad, a może nawet pokoleń. Ale zanim ci je ujawnię, chcę, żebyś zrozumiał prawdę, której prawie nikt nie ma odwagi ci powiedzieć. Pieniądze nie są na zewnątrz. Nigdy tam nie były. Pieniądze są przede wszystkim manifestacją twojej własnej wibracji, fizycznym przedłużeniem tego, na co najpierw pozwalasz zaistnieć w sobie. I nie ma najmniejszego znaczenia, jeśli do tej pory całe życie wierzyłeś, że trzeba ciężko pracować, poświęcać się albo godzić na mało. Bo od chwili, gdy zmieniasz swoją wewnętrzną częstotliwość, cała twoja zewnętrzna rzeczywistość zaczyna się automatycznie przebudowywać. Okazje, które wcześniej wydawały się zamknięte, zaczynają pojawiać się niemal jak magia. Odpowiednie osoby wchodzą na twoją drogę, nieoczekiwane rozwiązania się pojawiają. I ten przepływ, który dotąd wydawał się niemożliwy, zaczyna płynąć w twoją stronę, lekko, naturalnie i bez wysiłku. I wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? To wcale nie zależy od rządu, gospodarki, szczęścia, pomocy innych ludzi czy jakiegokolwiek czynnika zewnętrznego. To zależy tylko i wyłącznie od ciebie, od tego, co wybierasz czuć, od tego, co decydujesz się myśleć, od tego, w co postanawiasz wierzyć. A teraz posłuchaj tego z pełną uwagą. Jeśli nadal będziesz wibrować niedostatkiem, brakiem, lękiem lub troską, to nie ma takiej techniki, nie ma takiej metody i nie ma takiego cudu, który zadziała. Bo częstotliwość niedoboru nigdy nie dogada się z częstotliwością obfitości. To tak jakbyś próbował złapać stację radiową na złej częstotliwości. Nie ma znaczenia, jak bardzo kręcisz gałką, nie ma znaczenia, jak bardzo tego chcesz. Dopóki nie ustawisz się na właściwej fali, sygnał po prostu nie dociera.
Dlatego jeśli naprawdę podjąłeś decyzję, żeby odwrócić ten scenariusz, zrozum jedno. Tu nie chodzi o to, żeby chcieć. Tu chodzi o to, żeby być. Chodzi o to, żeby wewnętrznie stać się ucieleśnieniem bogactwa. I teraz nadchodzi najpotężniejszy punkt tego wszystkiego. Od tej chwili przyjmujesz w sposób niepodważalny nową wibracyjną tożsamość. Tożsamość osoby, która żyje, oddycha i manifestuje nieograniczoną obfitość. Więc napisz raz jeszcze w komentarzu, pieczętując ten energetyczny kontrakt z samym sobą i z wszechświatem. Dzisiaj jest mój dzień. Wybieram żyć w częstotliwości bogactwa. I przygotuj się, bo najbliższe piętnaście minut może być najważniejszymi piętnastoma minutami całej twojej życiowej podróży. To, czego zaraz się nauczysz, to coś znacznie większego niż zwykła technika. To wibracyjny kod dostępu. To energetyczne hasło, które będzie ci towarzyszyć od teraz, na zawsze.
Mógłbym ci teraz opowiedzieć niezliczone historie przemiany, historie prawdziwe, historie zwykłych ludzi, którzy przechodzili przez skrajne sytuacje, ból, biedę, totalny brak, ale którzy w sposób niemal niewiarygodny dokonali całkowitego przełomu w swoim życiu. I nie myśl sobie, że to trwało latami. Nie. To wydarzyło się w ciągu zaledwie kilku miesięcy. Miesięcy, które oddzieliły życie pełne cierpienia od rzeczywistości całkowicie nowej, wypełnionej obfitością i dobrobytem. Chcesz konkretnego przykładu? To słuchaj tego z absolutną uwagą. Ania była sprzątaczką. Pracowała ciężko, ciągle biegając za czasem, a mimo to ledwo starczało jej do końca miesiąca. Żyła na skraju. I bardzo często ten skraj wydawał się niebezpiecznie bliski całkowitego załamania. Ale pewnego dnia wszystko się zmieniło. Wiesz jak? W momencie, gdy podjęła decyzję, żeby zrobić dokładnie to, czego ty zaraz się tutaj nauczysz. Nie czekała na cud z nieba. Nie utknęła w starym schemacie narzekania, użalania się nad sobą czy życia w lęku. Podjęła jedną prostą, ale niesamowicie potężną decyzję. Zdecydowała się przeprogramować swój umysł. I od tego dnia wszystko w jej życiu zaczęło się zmieniać. W zaledwie sześć miesięcy, tak, dobrze słyszysz, sześć miesięcy, Ania zbudowała od zera własny biznes online i dziś zarabia ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Mówię tu o byłej sprzątaczce, która jeszcze niedawno ledwo wiedziała, jak obsługiwać komputer, a teraz żyje w rzeczywistości, która dla wielu nadal wydaje się totalnie nieosiągalna. Ale wiesz, jaki był prawdziwy sekret? Ona zdecydowała się działać, zanim wątpliwości zdążyły ją sparaliżować. Zaufała, zanim umysł sabotażysty zaczął zadawać pytania. Nie czekała na idealny moment, po prostu zaczęła. A teraz ja patrzę prosto w twoje oczy i pytam z pełną powagą i szczerością. Czy naprawdę zamierzasz dalej tylko słuchać historii innych? Czy może wreszcie podejmiesz decyzję, która ma moc całkowicie zmienić bieg twojego życia? A jeśli w tej chwili twój umysł próbuje ci wmówić, że to tylko gadanie, że to motywacyjne bla bla bla, to ja rzucam ci wyzwanie. I uwaga, to nie jest byle jakie wyzwanie. Praktykuj to, czego zaraz cię nauczę przez zaledwie siedem dni. Tak, siedem dni. Co masz do stracenia? Absolutnie nic. Ale to, co możesz zyskać, tego nie da się wycenić. Teraz słuchaj uważnie, bo to, co za chwilę usłyszysz, to nie jest zabawa. To są narzędzia, kody, aktywatory, które, jeśli zastosujesz je właściwie, mogą przynieść efekty tak szybkie, że nawet twój własny umysł będzie w totalnym szoku. Dlatego nie odchodź, nie przewijaj, nie ignoruj. Pierwsze ćwiczenie wydaje się banalnie proste, ale niesie w sobie moc, której nawet sobie nie wyobrażasz. Codziennie rano, zaraz po przebudzeniu, zanim zrobisz cokolwiek innego, usiądź, zamknij oczy, weź głęboki oddech i poświęć dokładnie piętnaście minut na wizualizację. Ale uwaga, to nie może być byle jaka wizualizacja. To ma być jedna konkretna scena.
Chcę, żebyś wyobraził sobie swój rachunek bankowy pokazujący wyraźnie stan konta. sto tysięcy. Tak, sto tysięcy złotych. Dostępne. Tu i teraz. Na twoim koncie. Tak, jakby było zupełnie normalne otworzyć aplikację bankową i zobaczyć tę kwotę uśmiechającą się do ciebie. Poczuj to, zobacz te liczby. Wyobraź sobie każdy szczegół, tło aplikacji, kolory, kształt cyfr. Usłysz nawet dźwięk powiadomienia, które potwierdza, że pieniądze właśnie wpłynęły. I co najważniejsze, nie wystarczy to tylko widzieć. Musisz to poczuć. Poczuj emocje, jakie towarzyszą tej chwili. Poczuj radość, spokój, wdzięczność, pewność, że to jest prawdziwe, że to należy do ciebie, że to jest twoje, bo zasługujesz. I nie pozwól pod żadnym pozorem, żeby twój racjonalny umysł próbował sabotować ten moment, mówiąc ci, że to bzdura, że to niemożliwe, że to nie ma sensu. Bo zdradzę ci sekret, którego nikt ci wcześniej nie powiedział. Twój umysł nie rozróżnia, co jest prawdziwe, a co wyobrażone. Jeśli czujesz, jeśli wierzysz, jeśli codziennie powtarzasz tę scenę z pełnym zaangażowaniem, twój mózg zaczyna tworzyć nową mapę neuronową, nową ścieżkę, nową wibrację. A gdy ta wibracja się instaluje, wszechświat nie ma wyjścia. Odpowiada, dostarcza, przesuwa okoliczności, układa wszystko, żeby się wydarzyło. Dlatego jeśli potraktujesz to serio, jeśli codziennie poświęcisz te piętnaście minut, bez wymówek, bez odpuszczania, zobaczysz, że to, co wydawało się odległe, zacznie w tajemniczy sposób przybliżać się do ciebie. Szanse, które były ukryte, zaczną się pojawiać. Ludzie, którzy mogą ci pomóc, zaczną wchodzić na twoją drogę. A to, co dzisiaj wygląda jak odległe marzenie, krok po kroku zacznie stawać się twoją nową rzeczywistością. Więc powiedz mi teraz, szczerze, patrząc sobie prosto w oczy, czy zamierzasz nadal tylko patrzeć, słuchać, wątpić? Czy wreszcie zdecydujesz, że to ty jesteś głównym bohaterem swojej historii? Napisz w komentarzu bez strachu, pieczętując ten kontrakt z samym sobą i z wszechświatem. Dzisiaj jest mój dzień. Decyduję się prosperować. A teraz, gdy już zrozumiałeś, jak potężny jest twój umysł, nadszedł moment, aby świadomie aktywować swoje pole obfitości. Zamknij oczy i wizualizuj każdy szczegół tego obfitego salda na koncie. Zobacz każdą cyfrę. Zobacz to z absolutną ostrością. Wyobraź sobie nawet odbłysk światła na ekranie twojego telefonu. Poczuj wibrację tej chwili. Pozwól, by głęboka wdzięczność wypełniła całe twoje ciało, jakby to już było absolutnie prawdziwe. I gdy ta energia zacznie w tobie rosnąć, powtórz na głos, z pełną mocą, z absolutną pewnością. Pieniądze przychodzą do mnie z łatwością, a ja przyjmuję je z radością.
To nie jest moment na szeptanie. To nie jest moment na mówienie z wątpliwościami. To jest deklaracja. Deklaracja osoby, która wie, że to już się dzieje, że to już jest jej prawda. Powtarzaj to przez dokładnie dwie minuty. Pełne dwie minuty. Z totalnym skupieniem. Bez rozpraszania się. Bez pośpiechu. Bo właśnie w ten sposób, w tej prostocie zaczynasz przeprogramowywać swój umysł. Właśnie tak dostrajasz swoją wibrację do częstotliwości bogactwa. I jeśli w pewnym momencie twój umysł zacznie ci mówić, że to głupie, że to nie działa, że to bez sensu, zapamiętaj to raz na zawsze. Wszechświat nie odpowiada na to, co myślisz. On odpowiada na to, co wibrujesz. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie jest przypadek. To jest absolutnie jasny znak, że jesteś gotowy. Że naprawdę podjąłeś decyzję, żeby zakończyć stare życie w niedostatku i stworzyć w końcu życie pełne obfitości, lekkości i dostatku. Dlatego skup się teraz całkowicie, bo drugie ćwiczenie jest po prostu kluczowe. To jest jak energetyczne sprzątanie, reset, oczyszczenie, które usuwa z twojego pola wszystkie emocjonalne śmieci, które do dziś trzymały cię w miejscu. Weź teraz kartkę papieru, jakąkolwiek. Rozmiar nie ma znaczenia. Liczy się twoja intencja. I napisz własnoręcznie dokładnie to zdanie. Uwalniam cały strach, wszelkie wątpliwości i każdą negatywną wiarę w brak. Mój umysł jest wolny, otwarty i gotowy, by tworzyć nieograniczone bogactwo. Napisz to z pełną prawdą, z całkowitą obecnością, tak jakbyś właśnie teraz podpisywał kontrakt z własnym dobrobytem. Gdy skończysz, porwij tę kartkę na małe kawałki, albo jeśli wolisz, spal ją, oczywiście bezpiecznie. Ważne jest, żeby ten symboliczny akt został wykonany z pełną świadomością i podczas tego wypowiedz na głos, z całą mocą, czując każdą komórkę swojego ciała. Od dzisiaj jestem potężnym magnesem na dobrobyt. Musisz zrozumieć jedno, to nie jest zabawa, to nie jest żaden żart. To operacja energetyczna, bezpośredni rozkaz do twojego umysłu podświadomego. To dosłownie moment, w którym zrywasz niewidzialne kajdany, które trzymały cię w życiu, które już ci nie służy. I teraz rada, która jest bezcenna. Za każdym razem, powtarzam, za każdym razem, gdy poczujesz, że twój umysł próbuje wciągnąć cię z powrotem w strach, wątpliwości, w te stare głosy mówiące ci, że nie dasz rady, zatrzymaj się, weź nową kartkę i powtórz ten proces. Tyle razy, ile będzie trzeba.
Bo im więcej to robisz, tym więcej oczyszczasz. Tym bardziej otwierasz przestrzeń, żeby dobrobyt mógł płynąć do ciebie bez żadnego oporu. I uwierz mi, efekty zaczną pojawiać się szybciej, niż twój umysł jest w stanie to ogarnąć. Jeśli w tej chwili, tu i teraz, czujesz, że zasługujesz na więcej, że przyszedłeś na ten świat po coś znacznie większego niż tylko przetrwanie, napisz w komentarzu z całą mocą: jestem obfitością.
Nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Podziel się tą wiadomością z kimś, kogo kochasz, z kimś, kto też musi to usłyszeć, zrozumieć i zastosować w swoim życiu. I nie zapomnij subskrybować tego kanału i włączyć powiadomień, bo od teraz to, co tutaj otrzymujesz, to nie są tylko filmiki, to są klucze, kody, aktywacje, które, jeśli potraktujesz je poważnie, mogą zmienić absolutnie wszystko. I zapamiętaj jedno, może najważniejsze zdanie w całym twoim życiu. Nigdy, przenigdy nie odkładaj na jutro tego, co masz pełną moc zdobyć już dzisiaj. Twój nowy cykl zaczyna się teraz. I jeśli ty tak zdecydujesz, nikt, absolutnie nikt nie będzie w stanie cię powstrzymać.